On wyłożył pieniądze, sfinansował wszystko, ja prowadziłem tory. Z czystym sumieniem mówię, że to jest najlepszy marketing w tych czasach. Nie ma lepszego jak osoby z YouTube, Instagram, które są po prostu znane. Przeszedłem wszystko, radio, jakieś telewizje i tak dalej. Nie ma nawet 10% odzewu takiego jak z youtuberów i znanych osób, po prostu influencerów. Tylko przepis o niedzielach niehandlowych zepsuł wszystko.
Wszystko, o czym mówisz, no to jest od razu pełna profeska, bandy, od razu profeska, nawierzchnia profeska, auta, super. Ile to kosztowało?
Na ten moment jest to kwota około...
Partnerzy kanału to SeoHost.pl, najszybsze serwery i najtańsze domeny, Tpay, operator płatności dla Twojego e-commerce, prowadzisz sklep internetowy? Testuj BaseLinker przez 30 dni. Finansowo Biznes, platforma crowdfundingowa oferująca pożyczki społecznościowe dla firm. Linki i zniżki w opisie. Cześć, ja nazywam się Paweł Leżoch, a to jest program Biznes od Początku, w którym odwiedzamy przedsiębiorców w całej Polsce, pokazujemy ich firmy, rozmawiamy o tym, jak zaczynali, jak te firmy rozwinęli. Jesteśmy we Wrocławiu, w Galerii Wrocławia, poziom -2. I tutaj Adam Kania, nasz dzisiejszy gość, otwiera swój trzeci tor kartingowy. Pierwszy jest w Opolu, drugi w Krakowie razem z Buddą, ten tworzy razem z Majkiem i z Szymonem Banasiem. Porozmawiamy o tym, jak zaczynał i jak wygląda taki biznes, jakim jest tor kartingowy. Jeżeli takie tematy Cię interesują, tematy, w jaki sposób przedsiębiorcy zaczynali, chcesz założyć własną firmę, no to dwie sprawy. Po pierwsze, zasubskrybuj ten kanał, tutaj tych materiałów znajdziesz znacznie więcej. A po drugie, zapraszam Cię na stronę bizop.pl, gdzie w dwóch książkach 100 pomysłów na biznes, 100 pomysłów na pozyskiwanie klientów znajdziesz bardzo dużo wskazówek i konkretnych informacji, także zamów sobie te dwie książki, a tymczasem zapraszam na dzisiejszą rozmowę z Adamem. Cześć Adam.
Witam.
Na wejściu informacja wisi, że jest to najnowocześniejszy tor kartingowy w Polsce, więc powiedz, co w tym torze jest takiego wyjątkowego, nietypowego.
Taka niespotykana rzecz to są przede wszystkim bandy. Mamy je jako pierwsi w Polsce je. Jest to włoska firma, która produkuje te bandy. Są one używane na całym świecie, tylko nie w Polsce. Pewnie chodzi o cenę. Nawierzchnia jest specjalna kartingowa.
Odnośnie band, czym się różni ta banda od tych, które są używane?
Czym się różni? No, najczęściej w Polsce są używane opony stare, które są ze sobą skręcone śrubami, pomalowane. Jest tak naprawdę to za darmo, bo jedzie się po prostu po jakichś tam gumiarzach zbiera i stąd się ma te opony. No te bandy, dostałem informację, że są to najbezpieczniejsze bandy na świecie. Mają one specjalne odboje. Najważniejszy punkt tych band to jest ta taśma. One mają 25 metrów długości, ten czarny pasek. I w momencie, kiedy gokart uderza w jeden punkt, to z całych 25 metrów pochłania energię. Więc wtedy przede wszystkim gokarty dostają bardzo nie są niszczone. Przykład, można porównać te bandy i opony, jakbyś skakał na trampolinie, czyli opony są tak, jakbyś skakasz na trampolinie, cię wybije, ona ci odda energię, a te bandy jak gąbki. Jak wskakujesz do gąbki, no to ona cię pochłonie. Ona ci odda, żeby się wrócić z powrotem, ale to nie jest takie uderzenie mocne. Nie? I to jest ich najważniejsza zaleta. No i estetyka, no, wyglądają ładnie, zajmują mało miejsca i można fajnie profilować zakręty tak, że ten gokart się nigdzie nie wbije. On cały czas będzie się ślizgał. Nie ma możliwości, że gokart się zatrzyma. Więc to są zalety tych band.
Dobra, bandy jedno, zacząłeś mówić o nawierzchni i coś, co dla mnie jest takim wyróżnikiem, elektryczne gokarty.
Tak, elektryczne gokarty są już w Polsce, ale nie ten model. Mamy ten najnowszy już po zmianie, mamy inne baterie, inny silnik. Tu jest full electric. Wcześniejszy model elektryczny miały przekładnię jeszcze olejową, a tu już jest full electric. No, gokardy mają wszystko, co jest chyba możliwe. <laughs> Nie mamy tylko pasów, ale to ze względów na to, że klienci starsi nie chcą ich po prostu ubierać. Jest to potem kłopotliwe, że to stuka. Dzieciaki mają, to widać na tych czerwonych gokardach. Dużych zrezygnowałem z tego właśnie, z tego powodu, że ci dorośli nie chcą tego robić. Nawierzchnia jest specjalna kartingowa, to jest znowu belgijska firma. Ona przede wszystkim jest przyczepna, ale ta mieszanka jest tak stworzona, że opony się nie ścierają bardzo. To jest tak wyważone, że się trzyma, ale się nie ścierają, czyli teoretycznie powinny opony bardzo długo wytrzymać na tej nawierzchni, więc to jest taka zaleta. I co jeszcze? No mamy cały system sprzedażowy, pomiaru czasu, flagi elektroniczne, no wszystko mamy elektroniczne, co jest możliwe. System też jest, jako jedyny w Polsce mamy, jest to francuski system i on jest na tyle rozbudowany, że możemy totalnie wszystko robić przez aplikację z telefonu. Ściągasz aplikację, która będzie naszą nazwą, rejestrujesz się, kupujesz przejazdy, całą historię przejazdów, najlepsze czasy w danej kategorii wagowej, w którym miejscu się znajdujesz pośród wszystkich zawodników, którzy jeździli po prostu na naszym torze. No tam jest naprawdę, można godzinami opowiadać o tym systemie. Ja go też jeszcze całego nie znam, dopiero wczoraj mieliśmy pierwsze szkolenie i będziemy systematycznie wdrażać kolejne etapy, ale jest naprawdę strasznie rozbudowany.
Wszystko, o czym mówisz, no to jest od razu pełna profeska, bandy, od razu profeska, nawierzchnia profeska, auta super. Ile to kosztowało?
Na ten moment jest to kwota około 3 milionów złotych. Jeszcze będą dokupywane rzeczy, o których nie chciałbym teraz mówić, bo będzie to duża niespodzianka. Powiem tylko tyle, że mają to 3 tory w Europie. Będziemy czwartym.
To będzie też koszt około pół miliona dodatkowego. I co jeszcze będzie? No prawdopodobnie dokupimy jeszcze więcej gokartów z tego względu, że może być ich więcej. Nie chciałem zamawiać od razu więcej z tego względu, że nie był tor zbudowany, więc nie wiedziałem, ile fizycznie będzie bezpiecznie, żeby gokarty mogły jeździć. Spokojnie 10 może jeździć, na razie mamy po 8, czyli mamy 16 dużych gokartów. Jedna ósemka jeździ, druga ósemka się ładuje. Nie ma problemu, żeby puścić też więcej osób, bo bateria w gokardzie wystarcza na około 405 minut jazdy. Ale dobrze dla baterii jest tak, żeby były po prostu cały czas ładowane. Więc na pewno dokupimy jeszcze, jak już zaczniemy działać, te 4 gokardy, bo jest na to miejsce. A to jest największy koszt, bo jeden gokart kosztuje około 17 tysięcy euro. No to trochę tam wychodzi przy tych 22 gokartach, które tutaj mamy.
Jak długo ten gokart się ładuje?
8 minut jeździ, 7,5 minuty się ładuje.
Gokart elektryczny w porównaniu ze spalinowym, czym to się różni?
Przede wszystkim momentem. W elektrycznym gokardzie mamy moc cały czas. Tutaj mamy możliwość sterowania zdalnie. Mamy pilot, który służy do ustawienia mocy gokarda. Możemy cały czas reagować. Jeżeli jest wypadek na torze, możemy od razu wyłączyć gokardy, możemy zmniejszyć komuś bieg, jeżeli sobie nie radzi, możemy zwiększyć osobie, która jeździ super. To jest taka główna zaleta. Druga różnica. W gokardzie elektrycznym siedzimy centralnie, bo dwie baterie są po lewej i prawej stronie, więc fotelik jest na środku. W spalinowych gokardach wygląda to tak, że siedzimy bardziej po lewej stronie, bo silnik jest po prawej stronie. Więc to jest taka różnica. Co jest jeszcze fajną zabawką? Mamy na kierownicy przycisk KERS, który służy do tego, że klienci nie jeżdżą na czwartym biegu, bo czwarty bieg jest bardzo szybki, to już jest maksymalna prędkość gokarda, a ten gokart potrafi się rozpędzić do 100 na godzinę. Więc jeździmy na trzecim biegu i możemy na pilocie dowolnie klientowi udostępniać czwarty bieg na przycisku. Też dowolnie. Możemy zrobić co 5 sekund na jednym okrążeniu, czyli za każdym razem jak się przejedzie pomiar czasu, to się ma nowe 5 sekund i używamy to albo po sekundzie, albo 2 sekundy, albo 5. Tyle przytrzymamy, tyle zużyjemy czwartego biegu. Czyli na przykład gdzieś tracimy na zakręcie, naciskamy KERS, mamy czwarty bieg, te przyspieszenie, żeby czas nadrobić. Mamy na pewno regulację wszystkiego, tylko że też w spalinowych można to domówić. Mamy regulację kierownicy, pedałów, fotelika, co zależało bardzo nam to foteliki, żeby były mięciutkie, nieplastikowe, więc są wymienione. Mamy oświetlenie, też nie wszystkie gokardy tego mają. No mamy, tak jak mówiłem, pełną specyfikację, nie ma tylko możliwości, nie ma pasów. Tutaj też jest bardzo fajny plus, mamy komputer, którego możemy podłączyć do danego gokarda i mamy sczytane wszystkie dane.
Czy linka gazu jest odpowiednio napięta, czy hamulec odpowiednio działa, czy nie ma jakichś błędów, czy nie grzeje się akumulator. Wszystko jest połączone z komputerem. Na bieżąco możemy też śledzić temperaturę silnika i akumulatorów, więc jest taka kontrola nad tym, co się dzieje, tak? To ułatwia po prostu pracę w utrzymaniu gokartów na jednym poziomie.
Okej. Kanał nazywa się Biznes od Początku, więc najbardziej nas interesują <clears throat> Twoje początki. To jest trzeci tor. Wracamy do pierwszego. Skąd w ogóle pomysł na tor kartingowy i jak do tego doszło, że ten pierwszy tor powstał?
Zaczęło się pracą na torze kartingowym przed maturą. Ja zawsze motoryzację lubiłem, nie jestem jakimś psychofanem, ale po prostu lubię motoryzację, lubię samochody, motory, wszystko mnie interesuje. Praca mi się spodobała. Zaraz po maturze przeprowadziłem się akurat do Wrocławia, gdzie teraz <laughs> wróciłem z torem trzecim. Tutaj dalej pracowałem na torze. Przyszedł taki moment na tym torze, gdzie osiągnąłem już wszystko, co mogłem osiągnąć. Nie miałem dalszej możliwości rozwoju, więc zacząłem kombinować, żeby otworzyć swój tor. No, udało mi się to dzięki mojemu wspólnikowi, z którym działam w Opolu i w Krakowie. Na takiej zasadzie, że po prostu on wyłożył pieniądze, sfinansował wszystko, ja prowadziłem tory. No i tak samo teraz jest przykładem Szymona i Majka, który otworzyliśmy tutaj we Wrocławiu. Chłopaki przede wszystkim są odpowiedzialni za finanse i za marketing, no bo mają zasięgi. Samochody, bo to będzie naszym wabikiem tutaj, a ja jestem osobą, która buduje, prowadzi i wszystkim się zajmuje.
Mhm.
Więc od tego się zaczęło.
Powiedziałeś, że Opole i Kraków ma tego samego inwestora, a tam w Krakowie jakiś związek tutaj ma Budda. Czy Opole też, czy
Tak. Nie, Budda z nami działa tylko w Krakowie i myślę, że tak zostanie jak na razie.
jaka jest jego rola?
Marketingowa. Z czystym sumieniem mówię, że to jest najlepszy marketing w tych czasach. Nie ma lepszego jak osoby z YouTube, Instagram, które są po prostu znane. To naprawdę ludzie nie są tego świadomi, w jaki sposób taka osoba znana może zrobić obroty na danym biznesie. To jest naprawdę, no nie chcę tutaj mówić na przykładzie Buddy, no bo na pewno wszyscy znają jego markę i <laughs> wiedzą, w jaki sposób oni działają. Widać to u nas, myśmy toru jeszcze tak naprawdę nie otworzyli, bo otwarcie oficjalne jest za tydzień, a na naszym Instagramie zaraz wpadnie 10 tysięcy, gdzie tory największy profil instagramowy w Polsce ma chyba 2000?
Więc to już jest różnica, tak? Ja tak naprawdę posiadam dwa profile instagramowe największe, to jest tutaj Pitlane i Illegal Karting w Krakowie z Buddą. No i to już widać, jaki jest odzew po prostu ludzi, jak bardzo chcą uczestniczyć w tym, co te dane osoby robią.
Mhm.
Zapraszają na gokardy, są wszyscy po prostu. Przeszedłem wszystko, radio, jakieś telewizje i tak dalej. Nie ma nawet 10% odzewu takiego jak z youtuberów i znanych osób, po prostu influencerów.
W jaki sposób nawiązałeś współpracę z Buddą, co mu zaproponowałeś?
Z Buddą była ciekawa historia, bo ja ogólnie jestem chyba jeszcze z tego rocznika, który nie śledził w ogóle YouTube, nie śledził Instagrama. Byłem, ale jakoś nie uczestniczyłem w tym. I był...
To taki rocznik 80 czy który?
Nie, ja jestem 92, ale no jakoś nie wiem, ja bardziej zawsze sport na boisku byłem, nie siedziałem bardzo w internecie, ale niestety się to zmieniło, co trochę mi się nie podoba, bo mogłem więcej spędzić.
Już się tłumaczę, że to jest teraz twoja praca.
<laughs> No tak, no teraz to niestety muszę. I byłem po prostu raz na torze i to był czas covidowy, to trzeba bardzo zaznaczyć, bo wtedy no, gokarty były w bardzo kiepskim stanie, przez to, że były obostrzenia i tak dalej. Byłem akurat na torze i moi pracownicy mówią, że zobacz, tam jest znany youtuber, nagrywa odcinek, że zaproponuj mu, żeby tutaj wszyscy przyszli i nagrał odcinek. Poszedłem od razu, przedstawiłem się, nawet no nie znałem, nie wiedziałem, kto to jest. Dopiero potem, jak już zaczęliśmy rozmawiać, on powiedział, że w sumie odcinek może niekoniecznie, ale ja zawsze chciałem mieć swoje miejsce takie, żeby z panami się spotykać, karting i tak dalej. Też jeździł, było mu to blisko, więc mówi, że nawiążemy współpracę. No ja dopiero wtedy zacząłem sprawdzać, kto to jest. Zobaczyłem sobie jego odcinki, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. No i tak się udało, że zaczęliśmy współpracować. Ja chyba też mam taki dar przekonywania i to, że ludzie mi ufają i ja też nigdy tego zaufania nie zawiodę. Jak coś powiem, to dam więcej od siebie. Nie jest nigdy tak, że no to też widać po Szymonie teraz, jak z nim się pierwszy raz spotkałem. Ja miałem wszystko. Miałem przygotowaną przedwstępną umowę na Wrocławie, miałem cały plan, miałem wszystko. Ja się z nim spotkałem i to też śmieszne, bo napisałem do niego na Instagramie, bo wiedziałem, że potrzebuję osobę, która jest tu we Wrocławiu znana z motoryzacji, no bo najlepsze z motoryzacji, żeby to powiązać. 15 minut z nim rozmawiałem i Szymon mi odpowiedział, że chyba nigdy w życiu mnie nikt tak szybko nie przekonał. Nie? Daj mi tylko porozmawiać z żoną, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. 2 godziny później odzwonił i powiedział, działamy. Tylko że chciałby jeszcze, żeby Mike w to wszedł. I też Super, że Mike jest, bo Mike też zawsze całą swoją pracę ma w IT, czyli nie ma nic namacalnego, a tu ma jednak miejsce, w które przyjdzie, pojeździ, on jest zajarany też strasznie. Bardzo fajnie na razie to się tutaj zgrywa i mam nadzieję, że tak będzie cały czas, nie? Że to do przodu.
No i tutaj wrocławscy wspólnicy nie opuszczą Cię, nie uciekną Ci z kraju?
Nawet jak uciekną, to uwierzcie mi, że bo Mike wyjeżdża, tak? Też na początku byłem taki, że kurczę, no ale no, nawet napisałem na grupie, że słabo i tak dalej, ale zaraz w sumie mi wytłumaczyli Szymon z Mike'iem i mają rację. No przykład ekipy, gdzie ekipa zaczęła? W Stanach. Oni tam robili content, tam się stali znanymi ludźmi. Przyjechali tutaj i zobacz, no wszyscy znają ekipę, tak? Mike jak będzie tam, będzie robił na pewno super content, bo raz, że on to, że biznesowo wyjeżdża, to jest jedna rzecz, ale druga będzie miał lifestyle po prostu na YouTube. Zobaczysz, że w momencie, kiedy on powie, że przyjeżdża i zrobimy jakiś event, to tu będzie pełno ludzi. On marketingowo i tak to sprzeda, no a my nie chcemy się zatrzymywać tylko na Wrocławiu. W planach jest też Los Angeles, gdzie on wyjeżdża, więc myślę, że wszystko będzie na dobrej drodze.
Temat pierwszego inwestora, z którym zaczynałeś, jak tą osobę poznałeś i jak do tej współpracy doszło w Opolu?
On ma dużą firmę budowlaną i chciał po prostu zainwestować w jakieś pieniądze, w coś jeszcze. A pierwszy tor był taki naprawdę budżetowy zrobiony, więc tam nie były jakieś duże, duże kwoty. Zainwestował, ja to prowadziłem, zaczęło działać super, otworzyliśmy Kraków, bo ogólnie Kraków był planem z moim znajomym Rafałem z Gdańska, który też prowadzi tory kartingowe. Mieliśmy taki pomysł, znaczy oni mieli pomysł, nas chcieli w to wdrożyć, żeby zrobić sieć torów kartingowych na centrach handlowych. Tylko przepis o niedzielach niehandlowych zepsuł wszystko, no bo niedziele na centrach handlowych były zawsze najlepszymi utargami. Niestety nie przełożyło się to na inne dni w tygodniu i zaczęło to troszeczkę umierać, coraz mniejsze były te obroty, więc zrezygnowaliśmy z tego. Kraków był tak naprawdę pierwszym punktem, który miał być tym jako Kart Express, bo to była nazwa Kart Express. Potem było właśnie w Gdańsku drugi tor, powstały jeszcze w Pabianicach i Kutnie. No ale zaczęli wprowadzać, że najpierw była ta jedna niedziela, potem dwie, trzy i zrezygnowaliśmy z tego, bo te utargi nie były takie, jakie powinny być. No i Kraków myśmy przejęli tak jakby pod tor w Opolu, ale nazwa się zmieniła Przez Buddę, no bo jednak wszystko, co jest by Budda, to się sprzedaje, nie? Więc tak to wyglądało, jeżeli chodzi o tamte tory. Nie?
To już jest pełna profeska, tutaj parę milionów jest włożonych, a ten pierwszy tor, albo taki jakbym chciał otworzyć sobie budżetowo tor kartingowy, jaki to jest taki minimalny koszt, opony i tak dalej.
Wiesz co, na ten moment ciężko mi jest powiedzieć, bo ja otwierałem pierwszy tor w 2014 roku, więc te ceny były zupełnie inne. Z tego, co pamiętam, to ten tor kosztował około 55 tysięcy złotych. Stare gokardy, tylko że myśmy zaraz po pierwszym sezonie je wymienili. Teraz na pewno są to większe kwoty. Problemem jest miejsce, żeby tor wynająć, tak? Na centrach handlowych jest plusem to, że te czynsze są mniejsze, ale minusem jest to, że jest najczęściej na świeżym powietrzu, tak? Więc są to tory sezonowe. Ale patrząc teraz na obroty, które się ma na tym sezonie, a na koszty, to i tak się zarabia fajnie. Bo wszyscy mówią, że a ty tylko pracujesz, wiesz, w zimę nic nie zarabiasz i tak dalej, ale jak popatrząc na halę, żeby wynająć halę we Wrocławiu, to jest minimum 80 tysięcy miesięcznie. No to trochę trzeba się napracować, żeby utrzymać, tak? Czynsz, prąd, paliwa pracowników i tak dalej, że ten procent, który zostaje, jest mniejszy z sezonowego, gdzie czynsz jest na wysokości, nie wiem, 5 tysięcy złotych, a zarabia się w ten sezon podobne kwoty, nie? Więc tych pieniędzy zostaje po prostu więcej. No i plusem jest to, że na centrach handlowych no, są klienci już, tak? Więc to są ludzie, którzy jak jest miejsce, tak jak ja mam w Opolu, że mam tor przy wjeździe w ogóle do galerii, każda osoba, która wjeżdża, musi przejechać koło tego toru, więc to zobaczy. Więc jak dzieci szczególnie jak widzą, muszą się przejechać, więc to jest taki plus. Jeżeli chodzi o tory już no, z prawdziwego zdarzenia, no to są już kwoty, no tak jak tutaj, no to są już w milionach, 3-5 milionów to trzeba liczyć tak, żeby naprawdę stworzyć super tor. Nie?
Mhm. Właśnie o tę sezonowość też chciałem Cię pytać. Tutaj masz pierwszy w końcu tor, który jest zadaszony, będzie całoroczny.
Zamknięty, tak.
Mówiłeś hala we Wrocławiu 80 tysięcy.
Ja szukałem 2 lata hali. Te miejsce znalazłem totalnie przez przypadek. Byłem tutaj po prostu, żona mnie zabrała na zakupy w zimę i widziałem, że parking -2 jest zamknięty całkowicie. I tak jak po prostu wszedłem do galerii, poszedłem od razu do dyrekcji i na recepcji zapytałem, dlaczego jest parking zamknięty na dole. No, oni mówią, że po prostu mają tyle parkingu, że nieużywany, żeby nie używać prądu i wszystkiego.
A nie chcielibyście toru kartingowego? I wtedy pani się uśmiechnęła i powiedziała, że my w sumie od roku szukamy kogoś, kto by otworzył. I oni pytali wszystkich firm, które tutaj są we Wrocławiu i nikt nie chciał, bo wiedział pewnie jakie są koszta z tym związane, żeby elektryki, bo tutaj był wymóg, żeby muszą być elektryki, ze względu na hałas, no bo jednak by się tutaj strasznie niosło, jakby jeździły spalinowe gokarty. No i tak zacząłem drążyć temat, no tak jak mówiłem, aż do tej przedwstępnej umowy i mówię, kurczę, dobra, jesteśmy tak blisko, muszę znaleźć kogoś, kto to sfinansuje, tak? Rozmawiałem najpierw z moim wspólnikiem, z którym prowadziłem tory w Opolu i Krakowie i powiedział, że no, nie jesteśmy w stanie z tamtych torów udźwignąć takich leasingów i tak dalej. Więc drugą osobą był Szymon. No i Szymon na początku, że nie, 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 ale jak mu przedstawiłem, że wszystko już mam, spotkaliśmy się, no i powiedział, że działamy, więc <laughs> tak się udało. No tylko tak jak mówię, no wydaje mi się, że mam ten taki dar po prostu, że ludzie mi ufają i jestem w tym no, szczery, nie wymyślam, nie ściemniam czegoś. Wszystko przedstawiłem, powiedziałem, że są jeszcze opcje droższego i chłopaki od razu się nakręcili, że robimy, dobra, już jak już robimy, to robimy max. Na przykład system miał być nie tak bardzo rozbudowany tutaj polski. Mike powiedział, że nie, nie, dobra, słuchajcie, no robimy już topkę, to robimy topkę, więc musi być system też topowy, nie? Więc tak się potem już to nakręciło wszystko, że no, powstało coś takiego, nie? <laughs>
Spróbuję tak naciągnąć trochę i zobaczę, ile mi powiesz, co mi zdradzisz. Mniej więcej rząd wielkości czynsz za taki parking w galerii handlowej.
Słuchajcie, tutaj walka była ostra, bo na początku ten czynsz był bardzo wysoki, ale no, ponad rok czasu negocjacji udało mi się, myślę, że mogę Wam powiedzieć, bo jest to procent, tak by galeria jest naszym wspólnikiem. Mamy tutaj po prostu 20% utargu, jest to czynsz.
Okej.
Więc nie mamy żadnej kwoty narzuconej, tyle ile zrobimy, tyle będziemy płacić po prostu, nie?
No dla Was też jest to w pewien sposób bezpieczne, nie?
Tak.
Jeżeli biznes się będzie kręcił, to wszyscy zarabiają. Druga rzecz, koszty energii teraz dla przedsiębiorców, jak bardzo poszły w górę. Więc jak to wygląda u Was, tym bardziej, że to są elektryki.
Tak, tutaj mamy jeszcze taki komfort, że mamy ustaloną stawkę taką, jaką ma galeria, a oni do 2025 roku mają stałą stawkę. Więc na razie jeszcze nie ucierpimy, <laughs> zobaczymy, co będzie później, ale myślę, że to też nie jest jakiś duży problem, bo gokardy naprawdę nie zużywają jakoś bardzo, bardzo dużo tego prądu, tak? Więc tutaj duże gokardy mają pobór 6 kW, więc to nie są jakieś nie wiadomo jakie liczby, tak? Więc myślę, że nie będzie aż tak źle. No na pewno będzie to więcej i to myślę, że z tego, co zakładaliśmy sobie, to będzie na pewno z 5-6 razy więcej, ale myślę, że to nie będzie jakiejś tragedii. Wydaje mi się, że to będzie porównywalnie do benzyny w gokardach, która była cały czas. Nie?
No to spoko. Nie znamy jeszcze cennika, bo jesteśmy jeszcze przed otwarciem, więc zdradź, ile będzie taka przyjemność kosztowała klientów.
Chcemy zrobić tak, że przejazdy do końca roku będą za 79 zł 8 minut, po nowym roku będą 89, czyli ta cena będzie tak jakby od razu narzucona 89 zł, ale będzie promocja do końca roku za 79. No z tego względu, że teraz tak, no, bardzo dużo osób na pewno opinie się wyleją, że zaraz będzie jaki drogi w ogóle. Tak naprawdę nie jest to dużo, patrząc na tory w Warszawie, patrząc na tory w Trójmieście. Drogo jest porównując do gokardów we Wrocławiu. Nie wiem dlaczego te tory tutaj mają tak zaniżone kwoty, bo oni mają na wysokości 55 zł za 10 minut. Jak oni tutaj są dwa tory na cały Wrocław, to jest monopol. Nie oszukujmy się, tak? Ja do Krakowa, w Krakowie otwierając tor, otwieraliśmy jako siódmy tor. A Kraków z Wrocławiem jest podobny. Tylko tak jak mówiłem, tu był problem z halami. Jak się pojawiały jakiekolwiek hale, to one nie były przeznaczone pod usługi rekreacyjne. A zmienić przeznaczenie to nie jest tak łatwo, nie? Więc tu był problem, że tych hal nie ma. Buduje się jeszcze jeden tor, z tego co wiem, we Wrocławiu, tylko że oni musieli kupić działkę, budować wszystko od nowa i teraz też mają problemy jakieś z budowaniem i tak dalej, i tak dalej. Więc ten Wrocław jest pod tym względem specyficzny, że tutaj jest problem, żeby wejść z kartingiem po prostu, nie? Na szczęście się udało, jesteśmy tak naprawdę w sercu miasta, bo jest i dworzec główny, i dworzec autobusowy, więc myślę, że się będzie działo.
Super, życzymy Wam powodzenia. Zobaczymy, jak to się będzie już kręcić po otwarciu. No i dzięki za rozmowę, że podzieliłeś się tyloma takimi rzeczami, którymi nie musiałeś się dzielić, ale powiedziałeś, także super, bardzo się cieszę. Drodzy widzowie, Wam też dziękujemy za dzisiaj, no i zapraszamy na kolejne odcinki.